Prezentacja Honda Accord, oryginalny Type S, 2.4 benzyna, tutaj ostatni wypust 2007 rok. Pierwsza rejestracja tego samochodu to jest kwiecień 2008. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji z bardzo dobrą historią, bo zakupiono od osoby prywatnej i drugiego właściciela od nowości. Właściciel, od którego kupiliśmy samochód, posiadał samochód od 2015 roku, także też nie posiadał go krótko. Oryginalny Type S, czyli mamy zarezerwowane 17-calowe felgi dla Type S-a. Mamy ospoilerowanie, tak jak widzicie, dodatkowe nakładki progów, mamy spoiler na tylnej klapie, inny zderzak z przodu, inny zderzak z tyłu i mamy podwójny wydech. Tutaj macie emblemat Type S. Auto z przebiegiem 230 tysięcy, świeżo tak naprawdę po serwisie olejowym. Serwis olejowy był robiony w maju 2020, przy 228 bodajże, ale to dokumentacji przejdziemy później. Samochód w dobrym stanie lakierniczym, jak na Hondę, bardzo mało odprysków, zarysowań, tego typu rzeczy. Zresztą zaraz pokażę tutaj newralgiczne miejsca z bliska. Jakieś tam drobne mówię, ale na srebrnym to jest bardzo mało widoczne. Praktycznie niewidoczne. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić historię samochodu, oczywiście można sprawdzić po numerach rejestracyjnych. Wystarczy wejść na stronę carinfo.se. Auto na bardzo ładnych oponach, 17 cali, z przodu opony 2019 rok, z tyłu 2016. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, bo tutaj mówię, klienci Hondy są mega na to uczuleni, tak to nazwę delikatnie. Samochód nie jest w oryginalnym lakierze, miał lakierowane 4 elementy. Lakierowany był prawy przedni błotnik, prawe tylne drzwi, ale to były tylko cieniowane i lakierowane były tylne błotniki. Tak jak widzicie, delikatnie ten kolor się różni, ale co najważniejsze, tutaj nie ma korozji, bo to jest newralgiczny punkt Hondy. Tutaj nigdzie nie ma korozji. I tak samo przejdziemy sobie do drugiego błotnika, też nigdzie tutaj nie ma, tak jak widzicie, korozji. Samochód bardzo zadbany, na bieżąco serwisowany, jest książka serwisowa, są jakieś tam faktury, także naprawdę w fajnym stanie. No i tutaj silnik 2.4, benzyna, 190 koni, to jest najbardziej pożądany tak naprawdę silnik w tym modelu. Mocno poszukiwany, wersja Type S jest dodatkowym atutem. Tutaj auto wyszło na Skandynawię, także ma zwykłe zawieszenie, nie jest obniżone. Na Niemcy, bodajże i na Szwajcarię wychodziły Type S-y z opcją właśnie obniżonego zawieszenia. Dobra, przechodzimy do wnętrza auta. Tutaj mamy naprawdę przepasny bagażnik, bardzo duże kombi.
Dodatkowo oczywiście mamy drugi komplet kół, alufelgi 16 cali, taki wzór. Opony z kolcami, ale bardzo ładne, także warto sobie te kolce powyciągać. Mamy nagłośnienie Premium Sound System, tak jak widzicie, z subwooferem. Mamy elektrycznie zamykaną klapę. Zobaczymy, czy działa. Działa. Zobaczymy, czy się domknie. Ona powinna się dociągnąć. Dociągnęła się, także wszystko działa. Przechodzimy do wnętrza auta. Już się robi ciemno. Tutaj nakręcamy tak naprawdę filmik dla potencjalnego klienta. Macie pół skóry, to jest zarezerwowane dla Type S-a. No już tutaj ostrość mi niestety telefon słabo łapie. No auto tak naprawdę dobrze wyposażone, mówię, ma premium sound nagłośnienie z subwooferem, ma tempomat, ma klimatyzację, klimatronik, w 100% sprawny, sterowanie radia z kierownicy, mówię, elektrycznie otwierana klapa, podgrzewane przednie fotele. Tak jak widzicie tutaj kierownica, mówię, auto ma 230 tysięcy przebiegu, także dla polskiego klienta dosyć dużo, aczkolwiek na Hondę tutaj naprawdę to jest bardzo mały przebieg. Fotel kierowcy w bardzo ładnym stanie, kompletnie niezniszczony. 2.4 jednostka, praktycznie nieśmiertelna na łańcuchu. Jedyna rzecz obsługowa przy tym silniku to regulacja zaworów. To bardzo tanio tak naprawdę wychodzi regulacja tych zaworów w granicach 150 zł. Także tutaj warto to robić. Warto to robić co 30 bodajże albo 40 tysięcy kilometrów, szczególnie przy tym, jeżeli założymy instalację gazową. Samochód naprawdę w bardzo fajnym stanie, bez jakichś tam uszkodzeń większych. Cena tego auta na gotowo to jest w granicach 28 tysięcy. Na gotowo, czyli po wszystkich opłatach, łącznie z opłaceniem oczywiście bardzo wysokiej akcyzy. Samochód, mówię, sprowadzony ze Szwecji. Jeżeli chodzi o spód, zaraz pojedziemy na stację, zobaczycie sobie auto od spodu. My już auto widzieliśmy i tutaj ta Honda była zabezpieczana od spodu, także była konserwacja wykonana. Także ten spód wygląda naprawdę nieźle, pomimo że jest to Japończyk i ze Skandynawii, to naprawdę nie ma tutaj się czego wstydzić. Jednostka pancerna idealna do instalacji gazowej. Także tutaj jak ktoś szuka, mówię, dużego kombi z niezawodną jednostką napędową i z całkiem fajnym przyspieszeniem, bo tutaj naprawdę jeżeli wkręcimy, to VTEC robi robotę, to naprawdę samochód jest bardzo fajny. Także dobra, zobaczymy sobie dokumentację samochodu i lecimy na stację diagnostyczną. Do auta mamy komplet kluczy. Tak jak widzicie, dwa oryginalne. Mamy książkę serwisową. Serwisy robione 13, 14, 15, 17, 18 i 20. I ostatni serwis był właśnie robiony i przegląd techniczny też był robiony tego samego dnia. Tutaj jeszcze mamy wcześniejsze serwisy. Samochód, mówię, na bieżąco serwisowany.
Także tutaj nawet nie trzeba w aucie wymieniać oleju. Olej widać na bagnecie, że jest praktycznie jak nowy. Dobra, lecimy na stację, zobaczymy Hondę. Zobaczymy sobie Type S od spodu. Jak mówię, ja już auto widziałem, także auto jest praktycznie całe zabezpieczone. Tutaj jakaś korozja na mocowaniach zderzaka. Zderzak nie jest jakoś mocno sfatygowany, jak na taki niski. I lecimy sobie. Tak jak widzicie, wszystko czarne. Bardzo ładnie to mówię, jest zabezpieczone. O. Wydechy w ładnym stanie. Nie są jakoś mocno skorodowane. Opony widzicie. Z tyłu 16 rok, ale bieżnika jeszcze grubo, grubo, grubo. O. Tak się prezentuje zabezpieczenie auta antykorozyjne. Bardzo ładnie to wygląda. To jakieś nowe sworznie. No wycieków to tutaj nie będzie. No to jest 2.4, także te silniki nie ciekły nigdy. Przyświecimy sobie, ale to mówię, no to próżno szukać wycieków, bo mieliśmy tych 2.4 trochę, więc nie ma korozji. Znaczy tych wycieków z tych silników. Korozji też nie ma. Tak jest, mówię, zabezpieczony samochód, także nic tutaj tak naprawdę nie widać. Type S w kombi, bardzo ciężki temat. Ogólnie Accord z 2.4 silnikiem. Bardzo poszukiwany samochód. Tutaj cena na gotowo w granicach 28 tysięcy. Po wszystkich opłatach. Zapraszam tradycyjnie do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Chcecie być na bieżąco z ofertą? Najlepiej na Facebooku. Tam jest przedsprzedaż, tam są oferowane samochody świeżo po zakupie. Jeszcze ze zdjęciami ze Szwecji. Pozdrawiam.